W Kropywnyckim, chociaż jesteśmy blisko frontu, ale na szczęście odczuwamy to jakby trochę z dala, więc nieczęsto miasto poddane są bombardowaniom i bardziej jesteśmy jakby takim zapleczem, bliskim zapleczem dla frontu. I na przykład w tym, co robimy, tam pomagamy wolontariat, przeprowadzamy jakieś logistycznie też pomagamy dostarczyć coś, w tym wszystkim uczestniczymy w miarę możliwości. Natomiast w naszym Stowarzyszeniu Polonia oczywiście dość dużo osób wyjechało do Polski i już tam, można powiedzieć, puściło korzenie. Chociaż i dość liczna grupa osób wróciła po pobytu kilkamiesięcznym u znajomych lub u parafii, na przykład zaprzyjaźnionej za pomocą księdza proboszcza naszej parafii, czy nawet niektórzy wyjechali nie mając żadnych kontaktów, ale dzięki wsparciu Polaków, temu, że tak ciepło przyjęte byli w ogóle Ukraińcy, a tym bardziej Ukraińcy polskiego pochodzenia, jednak niektórzy poczuli się no, nie na swoim miejscu i już kiedy zrozumieli, że jednak w Kropywnyckim nie ma takiego bezpośredniego zagrożenia wielkiego dla życia, to sporo osób wróciło. Niestety trzy nauczycielki, które bardzo dobrze już w ciągu kilku lat przeprowadzali zajęcia dla dzieci, dla dorosłych też, niestety wyjechały. Teraz jest duże obciążenie dla tych, którzy pozostali, czyli mamy ja i jeszcze jedna osoba w tej chwili, ale dzięki temu, że nas wspiera ORPEG, czyli Ośrodek Rozwoju Języka Polskiego za Granicą, nauczycielka z Polski online też przeprowadza zajęcia z naszymi uczniami. Właśnie dużo dorosłych osób bardzo cieszy się z tych zajęć online, z nauczycielką z Polski, z których korzystają.